Przychodzi na świat Boży Syn, Zbawiciel. Spotykamy się więc dziś, by w ten szczególny dzień przeżyć nową, jak co roku, radość Bożego Narodzenia. Na dzisiejszej uroczystości pragniemy powitać szanownych gości, panią dyrektor Bożenę Słombę oraz całe grono pedagogiczne i was, drodzy uczniowie. Chcielibyśmy, aby dzisiejsza uroczystość przybliżyła nam urok tych najcudowniejszych w roku świąt, Bożego Narodzenia.
Tej nocy anioł przyszedł do Józefa, zbudźcie dzieciątko, co tak słodko śpi. Judea dziś to niebezpieczna strefa i policzone były chłopców dni. Namiestnik Herod ciągle ci w obawie, że chociaż władzę dzierży jego dłoń i rzymski cesarz patrzy łaskawie, to w rączkach dzieci może kryć się broń. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny ich skarb. Ciężko ojczyznę wspominać w pustyni, mieliśmy jakoś zapewniony byt. Choć czasem patrol mijał drzwi świątyni, zacznę się modlić mógł pobożny Żyd. Lecz może trzeba szlakiem iść w wygnaniach, tak jak przodkowie nasi kiedy szli. Może nie tu jest ziemia obiecana, może gdzie indziej będzie rósł nasz syn. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny ich skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, Jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny ich skarb.
Nasze święta obfitują w pielęgnowane w polskich domach piękne tradycje przekazywane z pokolenia na pokolenie i wzbogacające świąteczne przeżycia. W tradycji chrześcijańskiej Boże Narodzenie to najważniejsze święto roku, obchodzone na całym świecie. Z historii o narodzinach Dzieciątka wywodzą się różnorodne zwyczaje, które chcielibyśmy Wam przybliżyć.
Wigilia stanowi nie tylko przygotowanie do świąt Bożego Narodzenia, ale już zaczyna czas świąteczny i decyduje w głównej mierze o niepowtarzalnym charakterze świętowania. Wigilia i Boże Narodzenie przypadają na zimowe przesilenie Słońca. Zaczyna się wtedy astronomiczna zima, jednocześnie noc staje się krótsza, a dzień dłuższy. Od najdawniejszych czasów Wigilia otwierała rok słoneczny, wegetacyjny i tradycyjny rok obrzędowy. Zachowały się więc w jej obchodach ślady dawnych rytuałów gospodarskich, zadusznych i noworocznych. W ten dzień także rodzice przestrzegali swe pociechy. Kto jest niegrzeczny i dostanie lanie w Wigilię, ten cały rok będzie zbierał baty.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w leży, na wyścigi każdy wierzy, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w leży, na wyścigi każdy wierzy, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego z godnością, z godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę.
Choinka w chrześcijaństwie stała się symbolem rajskiego drzewa i nadzieją życia wiecznego. Choinki przyozdabiano łańcuchami z kul i słomy, jabłkami, orzechami i ciastkami. Wszystkie ozdoby świąteczne miały symboliczne znaczenia. Jabłka i orzechy oznaczały zdrowie i siły witalne oraz pomoc w miłości. Były też w czasach pogańskich uważane za pokarm zmarłych. Ozdoby ze słomy znamionowały obfitość i płodność, a łańcuchy nieustanne powodzenia. Gwiazda na szczycie to odpowiednik gwiazdy betlejemskiej. Świeczki symbolizują Jezusa, światłość świata. Najbardziej klasyczne dekoracje były w kształcie kuli i miały przypominać, że Dzieciątko narodziło się w Betlejem i jest królem całego świata. Symboliczne znaczenie kuli jako znaku wieczności i porządku w kosmosie zostało później przeniesione na bombki.
Wszystkie ulice odarły się świąt, świąteczny piękny czas. Stać pod jemiołą wszyscy chcą, to ulubione miejsce par. Weźmy już dziś choinkę znów i poczujmy magii świąt. Z nieba się sypie biały puch, dźwięki kolęd brzmią. To jedyny czas, gdy wszystkie serca miłe są. Wszyscy sobie życzą szczęścia, świeć nam gwiazdo betlejemska. Świąteczny czas, nie ma co Chrysta, to świecki nieco jest. Wokół choinki tańczy więc dziś, niech rozśpiewa wokół śnieg. To jedyny czas, gdy wszystkie serca miłe są. Wszyscy sobie życzą szczęścia, świeć nam gwiazdo betlejemska. Świąteczny czas, że święta już są
Wiejskim rekwizytem świąt Bożego Narodzenia był również snopek zboża, ustawiany w jednym lub czterech kątach miski. Uschnięta słoma z życiodajnymi ziarnami symbolizowała umieranie, ale i początek nowego życia. W chrześcijańskim znaczeniu była znakiem stajenki betlejemskiej. Snop zboża gospodarz do izby przynosił w Wigilię i najczęściej mówił:
Na szczęście, na zdrowie, aby te święta szczęśliwie przeżyć i drugich doczekać.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i
Według tradycji kolacja wigilijna rozpoczyna się modlitwą i czytaniem Pisma Świętego. Jednym z Z bardziej znanych polskich zwyczajów bożonarodzeniowych jest składanie sobie życzeń i łamanie się opłatkiem podczas wieczerzy wigilijnej. Co ciekawe, zwyczaj ten obchodzony jest także w innych krajach, między innymi w Czechach, na Litwie, Słowacji czy we Włoszech. Tradycja nawiązuje do ewangelicznego dzielenia się przez Jezusa chlebem wraz z jego uczniami. Obecnie dzielenie się opłatkiem jest oznaką miłości, pojednania i przebaczenia win.
Płatek biały, krople okruszyny, pragnę rozesłać na wszechświata strony. Niech będzie Chrystus, Pan nasz pochwalony, niech będzie Chrystus, Pan nasz pochwalony. Dzisiaj każdemu świeci gwiazda złota, pragnę podać opłatka kruszynę, by zapomnieli o udręce, by ukojenie dać tęsknocie męce. Ukojenie dać tęsknocie męce.
Kolorowe opłatki wypiekano dla zwierząt gospodarskich. Tradycją na wsi było, że po kolacji wigilijnej gospodarze, często z dziećmi, szli do zagrody i dawali po kawałku kolorowego opłatka wszystkim zwierzętom. Nasi przodkowie wierzyli, że takie zachowanie ochroni zwierzęta domowe przed chorobami. Wskazane było, żeby krowom opłatek dawała kobieta, ponieważ wtedy będą się darzyć i dawać dużo mleka. Natomiast innym zwierzętom gospodarz, aby były silne i zdrowe. Mówiąc o zwierzętach, nie sposób pominąć powtarzanego do dziś wierzenia, że o północy w Wigilię mówią ludzkim głosem. Niestety, rozmowy zwierząt może tylko usłyszeć człowiek bezgrzeszny i niewinny.
Kładzenie siana pod wigilijny obrus jest reliktem pogańskich obchodów przesilenia zimowego. W zamierzchłych czasach siano było rozścielane niemal wszędzie, by zapewnić duchom przybyłym na ziemię wygodne dojście do stołu, a ludziom dostatek. W czasach chrześcijańskich zaczęto traktować sianko jako pamiątkę narodzin Jezusa w stajence. Dawniej praktykowanym w wielu regionach Polski zwyczajem było wyciąganie źdźbła siana spod obrusa. Im dłuższe, tym więcej pomyślności czekało danego człowieka w następnym roku. Po świętach siankiem z wigilijnego stołu karmiono zwierzęta, aby chowały się zdrowo.
Ciekawym zwyczajem, z którego jesteśmy wyjątkowo dumni, jest zostawianie jednego pustego nakrycia dla niespodziewanego gościa. Początkowo przypominało ono o duszach zmarłych krewnych, a w późniejszych czasach przeznaczone było dla strudzonego wędrowca, którego zima zaskoczyła w podróży, a którego należało przyjąć i ugościć. Symbol ten niesie przesłanie, że nikt w tym dniu nie powinien być sam, ale też wiąże się z polską gościnnością i chęcią niesienia pomocy innym.
A nadzieja znów wstąpi w nas, nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz, jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj, wbrew tak zwanej ironii losu. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są dobrze im jest. Bądź z nami, choć w innej postaci, i przekonaj, że tak ma być, że poposaw ty wciąż czy powietrze, że odeszli po to, by żyć i tym razem będą żyć wiecznie.
Kolacja wigilijna, zgodnie z tradycją, rozpoczyna się wraz z momentem pojawienia się na niebie pierwszej gwiazdki, co jest nawiązaniem do gwiazdy betlejemskiej, oznaczającej narodziny Jezusa, którą ujrzeli trzej królowie.
Kolacja wigilijna, do której zasiadamy zawsze głodni po całodziennym poście, składała się z wielu dań. Uważano, że powinno być ich 12, czyli tyle, ilu było apostołów, lub w innej wersji miesięcy w roku. Mogło być ich także 7, ponieważ jest tyle dni tygodnia, lub 9 w nawiązaniu do chórów anielskich. Panowało przekonanie, że należy spróbować każdej z wigilijnych potraw z szacunku dla płodów ziemi. Wierzono również, że ilu potraw się nie spróbuje, tyle przyjemności ominie człowieka w ciągu następnego roku.
Kolejność serwowania potraw w różnych regionach, a nawet wsiach była odmienna. Przy okazji podawania potraw dokonywano różne czynności zaklinające rzeczywistość. Na przykład przy podaniu kapusty osoby siedzące przy stole wigilijnym chwytały się za głowę, by kapusta była dorodna. Aby nie zabłądzić w lesie, podczas jedzenia zupy grzybowej należało krzyknąć hop, hop. Gdy serwowano kaszę jaglaną, domownicy wieszali sobie nawzajem włosy. Wierzono, że dzięki temu wróble nie będą siedziały w prosie. Nie należało odchodzić od wigilijnego stołu przed zakończeniem wieczerzy. Dawniej wysprzątano resztek z wigilijnego stołu, odchodzono od niego i wszystko zostawiano do następnego dnia, czyli do Bożego Narodzenia, by dusze zmarłych mogły się posilić.
Jedną z tradycji najczęściej kojarzonych z okresem świąt Bożego Narodzenia jest śpiewanie kolęd i pastorałek. W tradycji staropolskiej, a zwłaszcza w tradycji ludowej, domowe świętowanie Bożego Narodzenia trwało od Wigilii aż do Trzech Króli. Dni te bowiem, a zwłaszcza wieczory, upływały niegdyś na wypoczynku, odwiedzinach, wspólnym śpiewaniu kolęd, wesołych zabawach i wizytach kolędników. Obchody i przedstawienia kolędnicze wywodzą się z prastarych obrzędów rolniczych z udziałem masek zwierzęcych i postaci przebranych za zwierzęta, które symbolizowały siłę, zdrowie, życiową energię i płodność. Z czasem do grup kolędniczych dołączyły również postacie z chrześcijańskich opowieści: pasterze, królowie, diabły, anioły.
Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy, hej kolenda, kolenda. Hej, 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 hej. Pasterze śpiewają na łąkach, na kraju, hej kolenda, kolenda. Pasterze śpiewają na łąkach, na kraju, hej kolenda, kolenda.
Boże Narodzenie często przedstawia się jako najcudowniejszy dzień w roku, ale dla wielu może być niezwykle trudnym czasem. W takim razie, jak przetrwać święta?
W życiu jest nam najlepiej, kiedy jest nam dobrze i źle. Kiedy jest nam tylko dobrze, to niedobrze. Tak pisał ksiądz Jan Tarnowski.
Nasze życie to chwile zwątpienia, gorsze i lepsze dni, krosty na czole i uśmiech na ustach. Nie ma idealnego życia, idealnych relacji i ludzi.
Czasem zawodzimy, nie dajemy rady, a mimo to chcemy jak najlepiej dla siebie i innych.
W tych świątecznych dniach najważniejsza jest autentyczność oraz szczerość. Rozmowa, uścisk dłoni, otwarte serce i wdzięczność.
Wdzięczność tak wielka i prawdziwa, że rozlewa się na całe serce i rodzinny stół.
Mówią, że nasze czasy lodowacieją, a ludzie oddalają się od siebie. Jeśli to prawda, to bądźmy pierwszymi, którzy zaczną to zmieniać.
Niech nie zalegają w naszych umysłach kłamstwa, kombinacje i smutne myśli.
Boże Narodzenie to doskonała okazja do świadomego bycia, pogłębiania wiary, pielęgnowania relacji i odpoczynku, czego przecież wszyscy potrzebujemy.
Bo kiedy miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi, nie jeden z nas marzenia czeka, wierząc, że spełnienie gdzieś czeka.
A kto wie, czy za rogiem nie stają anioł z Bogiem i zaczną mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stają anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie.
Macie latarki? Latarki macie?
Czasem się zdarza dwa razy pod rząd. Ufa tych, co nie
Chcielibyśmy Wam życzyć przede wszystkim radosnych świąt Bożego Narodzenia, pokoju w sercach, dużo zdrowia oraz wytchnienia. Dzielcie się miłością, doceniajcie małe rzeczy, które Was otaczają i po prostu bądźcie z bliskimi. O zabranie głosu poprosimy Panią Dyrektor.
W imieniu pana dyrektora, swoim własnym, w imieniu wszystkich nauczycieli, pracowników obsługi administracji. Życzę wam i waszym bliskim zdrowych, spokojnych, wesołych świąt oraz wszystkiego najlepszego w nowym roku. Bardzo dziękuję za przygotowanie koncertu.
Dziękuję Wam, że byliście tu dziś z nami. Na zakończenie wstańmy i wspólnie zaśpiewajmy kolędę Módl się rodził.
Nie zapomnij podziękować na
<laughs>